Maciej Kmiecik, witam w kolejnym wydaniu Rozmów nie tylko o sporcie. Dziś porozmawiamy o żużlu, ale nie tylko, bo moim gościem Tobiasz Musielak. Witam Cię serdecznie, Tobiasz.
Dzień dobry.
Żużlowiec, nowy żużlowiec drużyny z Ostrowa Wielkopolskiego. Można powiedzieć, że już tak powoli aklimatyzujesz się w nowym środowisku?
Tak, dzisiaj trochę dłużej posiedziałem w klubie już, żeby zaznajomić się z osobami, które pracują w kadrach, także no, jest okej. Mimo wszystko jestem z Leszna, więc do Ostrowa zawsze było mi blisko i generalnie te osoby gdzieś tam znam z widzenia, czy gdzieś tam z przeszłości, jak wiadomo, przyjeżdżałem tutaj na różne zawody, także nie ma jakichś ludzi, których bym nie znał, dlatego jest mi dużo łatwiej, więc no, mimo wszystko warto zawsze przyjechać na jakiś czas, wypić kawę, porozmawiać i wtedy jest jakoś luźniej.
Widziałeś zatem kolejkę za karnetami, tak? Jakiś pierwszy dzień sprzedaży, boom, boom na karnety, na wejściówki na pewno jest. Dużo zainteresowanie w Ostrowie. To chyba też fajnie jeździć w mieście, które żyje żużlem, zresztą Leszno tak samo. Nie?
Dokładnie. Kolejka była duża, jak przyjechałem, jak odjeżdżaliśmy, również było dużo ludzi, więc to bardzo cieszy. Na pewno warto zachęcać do kupna karnetów, no bo gdzieś tam chyba jest to wygodniejsze niż kupowanie biletów przed każdym meczem. No i mimo wszystko cieszy to, że będzie gdzieś tam ta grupa tych osób, która zawsze jest i będzie nas wspierać w przyszłym sezonie, więc bardzo, bardzo dziękujemy i zapraszamy.
W ten weekend też będą prezentacje drużyny, zarówno w Ostrowskim Centrum Kultury, jak i w Galerii Ostrovia. Będzie też okazja do spotkania nowych kibiców, zobaczenia tego, jaki jest boom w Ostrowie. Są ci najbardziej zagorzali fani, bo oni zazwyczaj przychodzą na takie prezentacje. To też fajny taki inny kontakt, nie tylko stadionowy.
Dokładnie, zawsze jest ta nutka takiej niepewności, jak to jest z ludźmi, którzy bardzo są za żużlem i za Ostrowią. Także dla mnie będzie to też pewnie coś nowego, ale to zawsze tak miło właśnie być blisko i nie w kewlarze, bo czasami ludzie po prostu nie poznają zawodników, którzy są ubrani po cywilnemu.
Po cywilnemu, tak. W garniturach chyba wystąpicie, także gdzieś tam.
Także tak, no fajnie, że będziemy mieli dobre ubrania, także fajnie.
A powiedz, jak zaczęła się w ogóle twoja przygoda z żużlem? Twój brat, starszy brat Sławomir zaczynał, gdzieś tam poszedłeś jego śladami, on cię zachęcił do tego, czy przy nim złapałeś bakcyla?
Znaczy w ogóle wszystko się zaczęło od znajomości mojego taty z Adamem Łabęckim wieloletniej i w sumie jakoś tak wydaje mi się, że naturalnie to jakoś Zostaliśmy zachęceni do żużla. Ja wtedy byłem bardzo małym chłopcem, bo miałem w sumie 10 lat, jak mój brat zaczął jeździć w szkółce Stanisława Śmigielskiego, niestety już nieżyjącego, w Pawłowicach, nieopodal Leszna. I w sumie pierwszy motocykl mojego brata, no to wiadomo, że był od Adama Łabęckiego, jeszcze Jawa Stojak. Bardzo ciekawa konstrukcja i w sumie to jakoś tak później naturalnie wychodziło, że ja wsiadałem gdzieś tam na motocykl w przerwach jazdy mojego brata, a to było dosłownie takie jazdy, żeby po prostu się przejechać. Nie planowałem na początku absolutnie czegoś takiego, że będę żużlowcem w przyszłości, wtedy jeszcze.
A twój
Oczywiście jak kilka...
od razu ci się spodobało?
Tak, wiadomo, no bardzo, bardzo <clears throat> lubię oczywiście jeździć na motocyklu. Ja jestem ze wsi, wiadomo, wiejski sprzęt kaskaderski, WSK, motorynka zawsze to było w garażu mojego taty, więc używaliśmy, jeździliśmy, dojeżdżaliśmy najczęściej, no bo wiadomo, że to nie jest polska motoryzacja, nie miała tego, że to było trwałe, raczej szybko się dojeżdżało, więc często zmienialiśmy te sprzęty, a tata często majsterkował przy tym, żebyśmy mogli sobie pośmigać. No i w sumie to mnie bardzo jarało od samego początku, ale mówię, tak wsiadłem na ten motocykl żużlowy, to jakoś, no wiadomo, no miałem 11-12 lat, jak Sławek tam jeździł w tych Pawłowicach, no to w zasadzie byłem chyba za mały jeszcze na ten motocykl, żeby tak sobie uzmysłowić, o co chodzi. Później jak miałem 13-14, no to już bardzo poważnie brałem to pod uwagę i zacząłem męczyć moich rodziców o to, żeby podpisali zgodę na moje starty. No i w sumie dosyć długo to trwało, bo wiadomo, że trochę się kontuzji naoglądali w przypadku mojego brata. I no na początku nie chcieli mi pozwolić, ale później jakoś wiadomo, że jak naciskałem, naciskałem, no to zdali sobie sprawę, że już po prostu tego nie zahamują, nie dadzą rady.
A u kogo zaczynałeś? U jakiego trenera?
Zaczynałem u pana Czesława Czernickiego. Bardzo żałuję, że nie mam z nim kontaktu dzisiaj, bo w sumie bardzo chętnie bym z nim zamienił parę zdań.
Żużel, kiedy zaczynałeś, a żużel obecny też się troszeczkę zmienił, nie?
Tak, akurat byłem tym zawodnikiem, który zaczynał jeszcze na starych tłumikach, na długich skokach w silniku i to zupełnie inny żużel. Chociaż ja byłem wtedy bardzo młodym zawodnikiem, więc dla mnie to wszystko jakby było to samo. I później te zmiany gdzieś tam nadchodziły, ja zbierałem doświadczenie, no i po kilku latach mogłem dopiero faktycznie stwierdzić, o, to jest rzeczywiście coś innego.
Ciężko się przebić w takim klubie jak Unia Leszno, gdzie jest mnóstwo wychowanków, stały dopływ świeżej krwi i trzeba tak naprawdę mieć predyspozycję, nawet po zdaniu licencji, no łapią się tylko najlepsi. To jest ciężki kawałek chleba właśnie w takim klubie zaczynać?
Pewnie tak, no, w zależności jak to do tego podchodzi, no jak jeśli robisz wszystko dlatego, żeby być tylko i wyłącznie w składzie, no to bez sensu, lepiej daleko gdzieś tam patrzeć w przyszłość i ja tak w ogóle do tego podchodziłem, że co ma być, to będzie, ale robię wszystko i wyłącznie, tylko i wyłącznie dla własnej frajdy, dla własnego siebie i miejsce w składzie samo przyszło. Gdzieś tam los to podarował mi, bo w sumie też jestem wdzięczny mojemu tacie, który bardzo naciskał po sezonie 2009, żeby mnie wypożyczono do Rawicza na sezon 2010 i wtedy jeździłem w Rawiczu w lidze, a w młodzieżówkach nadal startowałem w Lesznie, więc jazdy było bardzo dużo. I w sumie bardzo jestem mu za to wdzięczny, bo w Rawiczu akurat wtedy, wiadomo, no tor był jaki był, więc na pewno <laughs> zebrałem dużo doświadczenia na tym obiekcie i generalnie w drugiej lidze startowałem też z zawodnikami, którzy byli już u schyłku kariery albo gdzieś tam zaczynali karierę tak jak ja, więc to była ciekawa przygoda i wydaje mi się, że dużo mi dała wtedy.
Zawodników z Leszna praktycznie spotykasz w całej Polsce, bo rozsiani są po prawie wszystkich klubach. Ciężko nie znaleźć wychowanka leszczyńskiej szkoły żużlowej w polskiej lidze.
Zgadza się. Jest w tym coś, że faktycznie tych zawodników z Leszna jest multum. Wiadomo, no, szkółka jest duża w Lesznie, zawodników jest sporo, więc gdzieś oni muszą się pomieścić w tych składach. Więc no, taka jest kolej rzeczy, nie wszyscy mają swoich wychowanków. A ja jeszcze wracając do tego kolejarza Rawicz, no to wtedy bardzo, bardzo też naciskał Darek Cieślak na to, żeby wtedy był jeszcze prezesem w kolejarzu, więc bardzo naciskał, żeby się Unia Leszno zgodziła na to wypożyczenie i w sumie chyba Unii to wyszło na dobre, bo ja zebrałem tam doświadczenie. Po roku wróciłem do Leszna już jako zawodnik z jakimś doświadczeniem ligowym, który coś tam jeździł z zawodnikami spod taśmy i myślę, że wyszło to na dobre.
Wspomniałeś wcześniej osobę Adama Łabęckiego. Mówiłeś, że od tego zaczęła się twoja przygoda z żużlem, ale nie tylko żużlową pasję od Adama Łabęckiego, byłego żużlowca, złapałeś, tak?
No to już w późniejszej fazie oczywiście, tak jak wspomniałem, jestem ze wsi, więc Moi rodzice prowadzili gospodarstwo po moich dziadkach i tak dalej wstecz, więc zawsze wiadomo, no kiedyś nie było ciągników, nie było maszyn rolniczych, no to wszystko robiło się końmi, tak? I zawsze ten koń był. Mój ojciec, wiadomo, no wychowywał się w latach 70., więc wtedy też jeszcze może był jeden traktor we wsi i to było wszystko, więc dziadek od samego początku uczył go, że z tą ciężką pracą, tymi rękoma trzeba gdzieś tam iść do przodu, no i oczywiście
Ty jako dzieciak też gdzieś miałeś kontakt z tymi końmi, tak?
tak, no koń zawsze był u nas w gospodarstwie i jakoś to się zaczęło. Bardzo lubię ogólnie zwierzęta, konie bardzo mi się podobają, a Adam Łabęcki no już w późniejszej fazie jakby tego wszystkiego trochę bardziej tym zaraził, bo w międzyczasie poznałem żonę, która bardzo też się interesuje końmi i dużo bardziej siedzi w tym temacie niż ja.
Ale razem prowadzicie tą stajnię.
Tak, razem prowadzimy, ale to żona jakby daje tą wiedzę i więcej zarabia na tym niż ja. Ja generalnie staram się nie przeszkadzać i tylko sprzątać. Ale to generalnie to jest fajna.
Ale rozumiem, że umiesz jeździć na koniu gdzieś tam i
Nie no tak, oczywiście to jest nieuniknione, będąc z końmi codziennie, no to siłą rzeczy nabywasz pewne umiejętności, więc jakąś tam wiedzę mimo wszystko się połyka, no to
to jest taka pasja, która może gdzieś tam potem być po karierze sportowej, tak? Bo to...
no myślę, że tak, są jakieś plany i dzisiaj widzimy, że to może faktycznie być coś, co przyniesie jakieś tam zabezpieczenie finansowe w przyszłości. Tylko wszystko trzeba robić z głową i powoli, bo jak się za dużo chce, no to też się przejechaliśmy na kilku rzeczach, więc
A inne pasje, bo gdzieś tam można było wyczytać o tym lataniu twoim. Jak to jest właśnie z tym lataniem?
do latania w sumie zawsze też miałem, jakby ta ciekawość mnie zżerała, bo tak naprawdę w mojej wiosce mieliśmy lądowisko dla motolotni i parę razy gdzieś tam się przeleciałem tą motolotnią, więc zawsze ten kanister 5 litrów benzyny można było spokojnie porozmawiać z pilotem, żeby gdzieś tam przewiózł i
Jakie wrażenia?
no motolotnia to jest coś, co od początku bardzo mi się podobało, dlatego że praktycznie jest wolna przestrzeń, zapinasz się tylko jednym pasem i lecisz. Masz tu wszystko, całe stery gdzieś tam tylko w dwóch rękach i też wydaje mi się, że to jest jedna z bezpieczniejszych gdzieś tam rzeczy, no bo też wylądujesz szybując, prawda, więc Fajnie, a bardzo mi się podobają motolotnie i gdzieś tam chciałbym gdzieś tam zdobyć licencję pilota na chociażby motolotnie, a w późniejszej fazie może jakieś samoloty ultralekkie. Mój kuzyn zresztą posiada taką licencję pilota, więc no, lecieliśmy niedawno, pierwszy raz, no bo w sumie, kurczę, żeby się czasowo zgrać, to czasami jest tak ciężko, a lata już kupę lat. I zawsze mówię, kurczę, teraz mi nie pasuje, teraz mi nie pasuje, tu mnie nie ma, bo tu jestem tam. Oczywiście lepiej się lata latem i w tym okresie gdzieś tam, gdzie jest cieplej, więc no, jest mi trudniej znaleźć czas, ale teraz w końcu daliśmy radę gdzieś tam z 2 miesiące temu i bardzo mi się to podobało.
To może w sezonie gdzieś, jak będziesz miał wolną chwilę, to lotnisko w Michałkowie niedaleko Ostrowa też odwiedzisz.
Z przyjemnością bardzo lubię latać, nawet na siedzeniu na fotelu pasażera. Bardzo dużo przyjemności sprawia mi oglądanie krajobrazów z góry, więc nie ma problemu.
Chciałem Cię jeszcze zapytać o ligę angielską w Speedwayu, bo kiedyś mówiło się, że tak naprawdę, żeby zostać mistrzem świata, trzeba spróbować tego angielskiego żużla. Teraz czasy się zmieniły, już najlepsi nie jeżdżą w lidze angielskiej. A co Tobie daje Liga Brytyjska właśnie?
Znaczy, na początku wiadomo, no daje to troszeczkę dużo nauki, w sensie takim w sprawach technicznych w żużlu, bo zasadniczo to tak, no inne tory, inne ustawienia, inne silniki, motocykle, oczywiście ramy te same, każdy zawodnik.
Inne tory, inne ustawienia? Technika jazdy też jest trochę inna?
Technika jazdy jest zupełnie inna, całkowicie różni się od tego, co się spotyka tutaj, chociaż już muszę powiedzieć, że mamy tory takie jak Belle Vue Manchester, oczywiście to jest...
Trochę bardziej europejski, tak?
Tak, to jest europejski, ale mimo wszystko nawierzchnia dużo bardziej różni się od tego, jaką spotykamy w Polsce, ale jednak mówimy o geometrii, no to jest już taki nasz polski trochę tor, że tak powiem. I w zasadzie w Anglii zostało jeszcze kilka takich torów, które wymagają naprawdę dobrej techniki, jak Wolverhampton czy Ipswich, no to są tory wymagające, gdzie naprawdę trzeba potrafić skręcać, żeby tam pojechać i zrobić wynik, no to przede wszystkim trzeba dobrze jeździć, ale też najważniejszy jest start, no bo umówmy się, jak wypalisz ze startu, no to jest dużo łatwiej jechać z przodu niż w szprycy jednego czy dwóch zawodników, a nie daj Boże trzech.
A ty jesteś takim specjalistą od startów. Czasami nawet mówiono, że lubisz kraść starty. Może nie tyle lubisz, co może udaje ci przechytrzyć sędziów. To idzie wypracować, czy gdzieś tam trzeba się urodzić z tym refleksem?
No, powiem szczerze, To idzie wypracować, ale w większości przypadków mimo wszystko to nie, że się chciałem strzelić, bo ja uważam trochę inaczej, mam inne do tego podejście akurat, że to jest trenowanie może nie intuicji, ale wyczucia, bo wiele razy po prostu jak strzelałem się w ten start, no to po prostu wiedziałem, że ta taśma pójdzie teraz i koniec.
Coś nadprzyrodzonego i tyle, tak?
Nie wiem, czy to można tak nazwać, po prostu wiesz, że teraz i koniec. I wiele razy było tak, że bez żadnego ruszenia się po prostu puszczasz sprzęgło, jedziesz, a tu czerwone lampki i to tak no, dużo deprymuje, może nie, ale to tak wkurza.
Przerwano wyścigi, gdzie... Deprymuje wtedy też zawodnika.
Na dłuższą metę to jednak denerwuje, że tu ci przerywają znowu i gdzieś tam ostrzeżenie, ostrzeżenie i to takie jest...
A na ostrowskim torze mówiłeś w tym pierwszym wywiadzie tutaj, że lubisz jeździć, geometria podobna trochę do Leszczyńskiego, ale też trzeba mieć szybkie fury tutaj.
Nie, no tak, wiadomo, w Polsce wszędzie trzeba mieć szybkie motocykle. Walki jest więcej, no bo wiemy, że jest oczywiście szerzej, jest dłużej, to nie jest Gdańsk, więc na pewno fajny tor do ścigania, ale trzeba mieć szybki motocykl.
A kto będzie dbał właśnie o twój sprzęt?
No jest kilka ciekawych nazwisk, jest Jarek Krawczyk z Ostrowa, jest Peter Jones i jestem też oczywiście cały czas w stajni Ashleya Hollowaya i będę gdzieś tam wybierał. Ci tunerzy wiedzą o sobie nawzajem, więc tu nie ma żadnego problemu. Zobaczymy, co będzie najszybsze, to pojedzie.
To życzymy Ci samych sukcesów. Byłeś ostatnio finalistą, awansowałeś do Ekstraligi z drużyną Celfast Wilków Krosno i życzymy, żebyś powtórzył to z drużyną z Ostrowa Wielkopolskiego, bo tak naprawdę apetyt na awans w Ostrowie na pewno jest, pomimo tego, że zespół nie jest faworytem na papierze, ale pewnie wszystko zrobicie, żeby zadowolić ostrowskich kibiców.
Nie, no tak, oczywiście też, no to jest jednak odpowiedzialność za humory wielu osób, no bo też sobie sami chcemy poprawić te humory, wygrywając wyścigi, moich sponsorów, kibiców, zarząd, sztab szkoleniowy, no to jest multum ludzi, którzy cieszą się albo rozpaczają po niejednych porażkach, ale generalnie robimy wszystko, żeby wygrywać.
Twoich sponsorów też. <laughs>
No, każdy z nas staje pod taśmą, żeby 3 punkty przywieźć.
Szczęśliwej, bezkontuzyjnej jazdy i samych sukcesów.
Dzięki.
Dziękuję Ci za wizytę w studio. Moim gościem był Tobiasz Musielak. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Dziękuję Państwu za uwagę. Do zobaczenia w kolejnym wydaniu rozmów nie tylko o sporcie.